Od lat naukowcy z zaniepokojeniem obserwują Antarktydę. Zmiany, które zachodzą na tym kontynencie w dłuższej perspektywie, przekładają się na sytuację na całym świecie. Topniejące lodowce niebezpiecznie zwiększają poziom mórz i oceanów. Specjaliści oprócz śledzenia stanu lądolodu zwracają też baczną uwagę na sytuację w atmosferze. Chodzi tutaj szczególnie o niezwykle niepokojące zjawisko, jakim jest dziura ozonowa. Od długiego czasu poziom ozonu w stratosferze nad Antarktydą utrzymywał się na alarmująco niskim poziomie. Te cząsteczki pochłaniają znaczną część promieniowania ultrafioletowego docierającego do Ziemi ze Słońca. Zmniejszanie się ich ilości w prostej linii przekłada się na potęgowanie efektu globalnego ocieplenia. W ostatnim czasie świat nauki został zelektryzowany doniesieniami, jakoby po raz pierwszy od dawna dziura ozonowa nad Antarktydą się zmniejszała. Na łamach czasopisma Science opublikowano wyniki przełomowych badań prowadzonych pod kierownictwem profesor Susan Solomon z Massachusetts Institute of Technology. Przez lata trudno było jednoznacznie ocenić, czy dziura ozonowa, mimo zmiany polityki klimatycznej szeregu państw, ulegała zmniejszeniu. Było tak, ponieważ każdego roku panowały inne warunki, przez co niemożliwe było przeprowadzenie miarodajnej analizy porównawczej w tak niestałym środowisku. Do tych czynników zaliczała się między innymi aktywność wulkaniczna oraz mechanika prądów oceanicznych. Przyjęło się porównywać ze sobą stan dziury ozonowej w październiku, rok do roku, gdyż po raz pierwszy zjawisko to zostało zaobserwowane na podstawie pomiarów dokonanych właśnie w tym miesiącu. Naukowcy z M I T doszli do wniosku, że październik jest zbyt nieprzewidywalnym miesiącem, żeby na jego podstawie można było wyciągnąć miarodajne wnioski. Więc wbrew dotychczasowemu paradygmatowi wzięli pod lupę znacznie spokojniejszy wrzesień. Wyniki badań przeszły ich najśmielsze oczekiwania. Od roku dwutysięcznego dziura ozonowa nad Antarktydą zmniejszyła się o około cztery i pół miliona kilometrów kwadratowych, czyli piętnaście razy tyle, ile wynosi powierzchnia Polski. Aby uzyskać całkowitą pewność, że tak jest w istocie, naukowcy muszą znaleźć potwierdzenie swoich tez w warunkach październikowych, ale uważają, że na dziewięćdziesiąt procent tak się stanie. Będzie to jedna z najlepszych wiadomości dla klimatologów od dekad.